Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku programu Szkoła plus Ekstra. W sobotę 25 maja odbył się w naszej szkole piknik rodzinny.
W organizacji tego przedsięwzięcia wzięli udział nauczyciele i uczniowie, ale także ich rodzice, którym bardzo dziękujemy za zaangażowanie i udział w tej szkolnej imprezie.
Zapraszamy na relację z tego wydarzenia.
Miejmy nadzieję, że nam się uda i że nie grozi wam dzisiaj nuda. Tyle wysiłku dziś w to wkładamy, na wielkie brawa nadzieję mamy.
A najpiękniejsze chwile są, kiedy mnie tulicie, dajecie mi buziaki, idziemy tak przez życie. Co mogę dla was zrobić, jak mogę się odwdzięczyć? Jesteście w moim sercu, będziecie w mej pamięci. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za każdą zimę, za każde lato. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za to, że macie dla mnie czas. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was.
Proszę Państwa, to się nazywa współpraca. Klasa trzecia A i druga B wspólnie przygotowały to przedstawienie.
Można ich jeszcze raz oklaskami nagrodzić jak najbardziej. Koniecznie, nawet trzeba.
Czy trudno było zorganizować piknik szkolny?
A, dobrze, dziękuję bardzo za przytrzymanie. No nie jest to bardzo łatwa sprawa. Przygotowania trwają bardzo długo. Żeby tutaj zagospodarować te 4 godziny fajnej zabawy, to są naprawdę miesiące przygotowań, bo trzeba znaleźć pomysł na to, jak to zrobić. Trzeba znaleźć sponsorów, którzy mogliby nam pomóc. Trzeba znaleźć tych chętnych, którzy się włączą do pomocy. No i każdy ma tutaj, jak widzisz, swoje zadanie do wykonania i ty też, tak, z czego się bardzo cieszę. Dlatego też będzie ślad w postaci tego wywiadu w naszej telewizji. Nie jest to łatwa sprawa, ale taki efekt daje dużo siły i daje przekonanie, że warto i że jest fajnie, prawda? Super, że jest pogoda. <laughs>
Co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć.
Just one look and I can hear the bells ring. One more look and I forget everything. Whoa, mamma mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma mia, does it show again? My, how much I missed you.
Jak podobały Wam się występy?
Były super przygotowane, bardzo różnorodne i myślę, że wszyscy świetnie się bawili.
Czy podobały Wam się występy?
Świetne były, rewelacyjne, przygotowanie super. Widać, że ktoś dał dużo pracy.
Mi też się bardzo podobały te występy.
Czy warto organizować takie pikniki?
Oczywiście, jest dużo zabawy, fajnie się bawi na tych piknikach i w ogóle.
Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty.
Znasz mnie tak dobrze, rozumiesz bez słów i trudne jest proste, gdy mam ciebie tu. A kiedy mi szaro, rozstawiasz do łez. Od lat tak samo, nie boję się, że
raz się nie ma, a raz ma. Życie to ruletki gra, ale z tobą zawsze dobry kolor. Razem mamy super moc, super skład i super dom. Gdziekolwiek jesteś, zawsze będziesz obok.
Gdy braknie duszy przy Ciągają się tak, to niemożliwe, nagle można od tak. Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą, z tobą mogę się śmiać, z tobą jakoś mi tak po drodze. Gdy bratnie dusze przyciągają się tak, to niemożliwe, nagle można od tak. Ej! Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą.
Brawa, brawa!
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. Only you saw what I can see. You'll understand. Chocolate, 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 chocolate. Now wave to the people on the left hand side. Now wave to the people on the right hand side. Now wave to the people with the pretty backside. Now we do it all again and we feel alright. Un, dos, un, dos, tres. A choco choco, a choco choco.
Co ci się najbardziej podobało?
Nie wiem, chyba najbardziej to brokatowe tatuaże i nasz taniec klasowy.
Czy warto organizować takie pikniki?
Tak, warto organizować takie pikniki, gdyż zbliżają tutaj, można się rodzinnie fajnie pobawić, są super konkurencje, fajna zabawa, no i dużo, dużo atrakcji.
Oczywiście, że jest warto, dzieci są zadowolone, uśmiechnięte, jest rozrywka.
Też uważam, że warto, bo to jest fajny czas spędzania dzieci z rodzicami, z całą klasą.
Tańczymy, a ja zachęcam wszystkich do grilla. Pyszne kiełbaski.
A też brałaś udział w loterii?
Warto spróbować, posilić się i wracać do nas.